Pojawiło nam się w końcu na pełnej krasie pewien zestaw. Czy jest już on tutaj dodany na ich stronę, czy nie ma? Jest! Wonka i fabryka czekolady. Pokażcie mi. Katalogowa dziewięćset pięćdziesiąt złotych. <laughs> Dobry kawał. Ależ fajnie się obraca, cudownie. Umpalumpy też są. I to dwie sztuki umpalumpów. Je, i stateczek ma silnik napędzany silnikiem. Super. Ależ to fajnie jest zrobione. Ależ to niepotrzebne jest nam. Kompletnie zrobione też. Nie wiem, po co w ogóle to akurat trafia, ale niech nam będzie tak jak jest, bo jest to niezmiernie nam wymagane, żeby zrobić takie cudo jak tu jest. E, fajna główka zrobiona swoją drogą. Chyba jedyny jak na razie fajny element, który tutaj dostrzegam w tym zestawie. Te lizaki, które są odwzorowaniem z lat siedemdziesiątych, scenerii i tak dalej, i tak dalej. Okej, fajne nadruki na tym, co już mieliśmy. Nic nowego, że nadruki są zrobione, wow, coś akurat nowego w firmie Lego, że nie dali tu naklejek, bo znając ich, to by naklejki tutaj zrobili, no ale niech se będzie. Tak jak też mówiłem dzień wcześniej na takich niewyraźnych zdjęciach, tutaj muszę powtórzyć jeszcze raz, nie sprzeda się, to nie ma bata. Jest to set bardzo mocno targetowany pod określone akurat grono odbiorców i to grono odbiorców jest zbyt małe, żeby akurat było zainteresowane tym, żeby sobie to wziąć. Bardzo mi przykro, ale tak to będzie akurat wyglądało w wypadku tego zestawu. Figurki są ładne, bo te figurki, co oni tutaj zrobili, są fajne. W większości oczywiście, co tu mamy. To powinni kupować fani tego filmu. Tylko powtórzę się jeszcze raz, to powinno być skierowane do odbiorców tego nowego filmu, co wyszedł i wtedy by to miało sens. Większość osób nie kojarzy tego filmu z lat siedemdziesiątych, a do którego to nawiązuje. I to jest cały problem, który tutaj dostajemy. Sama sceneria, jak to zbudowane, to po prostu małe dziecko tu się bawiło, połączyło, na chybił trafił klocki i wyszło jak wyszło. Na pewno nie jest to coś, co zawojuje świat w żadnym calu i mojego portfela na pewno też nie ścignie, bo kwota, która tutaj jest kafla za dwa tysiące elementów, te parę ładnych figurek, okej, fajne, ale na tyle dużym fanem tego produktu nie jestem, a żeby się zainteresować tym, żeby sobie to wziąć, tak samo jak i nie lubiałem za bardzo filmu, nie przypadałem, to tak samo i tutaj uważam, że też dalej jest bez szału. A, i nadrukowane złote bilety naprawdę na plus. To chyba jedyny plus, jaki tutaj dostrzegam. No i to tyle, co tu mamy dobrego. Nie jest to to coś, co ludzie chcą, nie jest to to ludzie, co by chcieli zobaczyć, nie jest to to coś, co ludzie w stu procentach będą się jarać na maksa. To ruchomy wodospad nawet, nawet jest fajny, tylko ja poważnie chcę zobaczyć to, jak podepniemy do tego silnik, jak to będzie zapieprzać. Jak silnik do tego podepniemy, to to będzie naprawdę taki fajny wodospad i to się rozwali raz, dwa. I tyle z tego będzie. Nic tu więcej akurat nie da się powiedzieć dobrego na ten temat.